Dzień w Toca Boca. A jeżeli podoba Wam się Toca Boca na moim kanale, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie macie, to zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnych kolejnych filmików. No i zaczynamy. Ach, mamo, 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 mamo. Co, co się stało? Mamo, to już dziś, dziś! Karolinka dzisiaj wychodzi ze szpitala. To już jest dzisiaj, to już jest dzisiaj. Ale super, no tak, dzisiaj już to jest, dzisiaj już to jest. Chodźcie, idziemy szybko do Karolinki, szybko! Okej, dzień dobry, my przyszliśmy odwiedzić córeczkę, bo ona chyba dzisiaj, oj, wychodzi ze szpitala. Dobrze, idźcie do, do sali. O, dzień dobry pani, dzień dobry. E, właśnie zanoszę pa- e, tutaj córeczce śniadanko. A, mamo. Proszę, tutaj jest dla ciebie tacka ze śniadankiem. Dziękuję pani. Mamo, w końcu przyszliście. Dzisiaj już wychodzisz. No tak, dzisiaj już wychodzę. Muszę to zjeść szybko. Mniami. Proszę. Oj, niektórzy narzekają na szpitalne jedzenie, nie wiem dlaczego. Przecież jest dobre. No ale nie we wszystkich szpitalach jest dobre. Dobrze, to ja wezmę tutaj wózek, bo jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, więc wezmę wózek. Proszę. Dziękuję. No dobrze, no to wrócisz do, na wózku do domu. Ach, ale super. O mój, jak mnie boli brzuch. Za chwilę przyjdę, idę do toalety. Ach. O, ja nie wytrzymam. Muszę umyć ręce. Ach. Ale kopię, coś kopię. Oj, jak mnie boli, jak mnie boli. Niech pani się tutaj położy, niech pani się tutaj położy. Ja szybko przyniosę wózek. Okej, muszę szybko wziąć wózek yy, dla pani. Oj, oj, co tu się stało? Biorę szybko to. Yy, proszę pani. Oj, przepraszam was za to. No ale nie mam na to wpływu. Proszę usiąść. Ja panią zaprowadzę na salę operacyjną. Nie wiem, co tu się stało. Co tu się dzieje, co tu się dzieje. Co tu się stało? Okej, niech pani się tam położy.
Sprawdźmy, co się dzieje. Mm, Sprawdzę. Y, Dajcie mi słuchawki. Znaczy, no. Y, dobra, muszę tutaj sprawdzę. Temperatura. Mm, no. Y, na szczęście jest dobrze, to tylko po prostu ból brzucha, kopnięcie dziecka. Bo ta pani jest w ciąży, dlatego. Oj, na szczęście. Och, szczęście, już się do... Ale niech pani lepiej się położy i pani tutaj na razie zostanie. A pani córeczka mm, jeszcze będzie, już może iść do domu, a więc możecie już ją zabrać do domku. <clears throat> Ale super, Karolinka, będziemy mieli siostrę albo brata. Ciekawe. Y, p- proszę pani, tak? Y, a w ogóle to może pani przyjść za dwa dni na kontrolę, to zobaczymy, czy pani ma chłopca, czy dziewczynkę i zobaczymy. E, na razie pani niech się przygotuje i no w ogóle zrobi pokoik, tam ubrankę kupi. Ale super, ale super. Już wracam. Dobrze, Karolinko, na razie wracamy do hotelu. Okej, to do widzenia. Do widzenia. Chodźcie, wychodzimy. Ej, pr- mamo, spróbuję wstanąć. Ej, ej. Dobra, no to ja wezmę teraz wózeczek. Musimy zejść po schodach. Dobra, to wychodzimy. Mamo, trzymaj mnie. To ja wezmę wózek, a ty, mamo i tato, trzymajcie. Okej. Okej, to chodźcie, może sobie teraz coś zrobimy. O, dzień dobry, przyszliśmy tutaj kupić rzeczy do szkoły i rzeczy dla, bab- dla malucha. Dobrze, proszę wejść. Dobrze, no to chodźmy. Karolinko, chodźmy. Idziemy. Oj, co tu się stało? Chwila. Okej. Y, Tutaj mamy rzeczy do szkoły. Tutaj możemy do tego kartoniku spakować różne rzeczy, które chcemy wziąć. Y, Które chcecie plecaki? Ja chcę ten, a ty? Ja chcę ten z kociakiem, uwielbiam koty. Dobrze, to wezmę ten z kociakiem. Y, mm, co wy jeszcze byście chciały? Mm, wezmę te małe ubranka dla bobasków, ale słodziackie. Biorę je. Mm, Blok! Na pewno wam będzie potrzebny, farby też. Książka. Wezmę wam te okulary, piórnik, lampka na pewno. Okej. O, tutaj jeszcze coś mamy. O, stroje, tak, to wam się przyda. To wam się przyda na wycieczkę. Torby. Jak wyjedziecie na przykład na kolonię, nie wiem, czy będziecie chciały. No ale weźmiemy te torby. Yy, coś jeszcze chcecie? Bidonik na pewno. Yy, co jeszcze bierze? Chwila. Wezmę wam jeszcze taką walizeczkę na lunch. Yy, plecaczki na wycieczki takie. Yy, druga walizeczka na lunch. Yy. Mamo, mogę tą deskorolkę? Na razie nie. Wezmę wam dużo książek. Yy, Okej. Okay. Yy, co wam jeszcze tutaj zrobić? E, mamo, mogę te, te plakaty? No dobrze, wezmę wam te plakaty. Yy, na pewno maseczki, bo nie wiadomo, czy znowu nie będzie pandemii. Yy, nigdy nie wiadomo nic. Yy, yy, wezmę do torby różne rzeczy jeszcze, bo w torbie coś mogę schować do torby. Yy, schowamy tutaj maseczkę, bidonik. Yy, co jeszcze? Yy, mogę przymierzyć. Wow. No dobra, wezmę wam to. To chowamy do tej torby, bo chyba tutaj się zmieści, czy nie? Nie. No to trudno, weźmiesz, Karolinko, sobie. O, tutaj. Mm. Wow. Dobra, no to weźmy. To też się przyda. To dla taty. Takie ogrodniczki fajne nawet. To nie, to nie, to nie, to. O, to będzie takie eleganckie. To nie, to nie, to tak. I czy coś jeszcze byście chciały? Bryloczek, czapka z daszkiem. Mm, no to dobra. Y, to wszystko w sumie już. Okej, ja to wezmę. Me. Dobra, no to wracamy do hotelu. A ja i tata zapomniałyśmy wam powiedzieć, zapomnieliśmy wam powiedzieć, że jesteśmy w tym hotelu, bo się przeprowadzamy do nowego domu. Jej, ale super, no super, super. No dobrze, dziewczynki. E, Karolinka, a jak jest na tym twoim wózku? Jak chcesz, to mogę ci dać, tylko wejdę na kanapę. Wow! Dobra. E, Okej, to teraz ja. Wow!
Pomocy! Dobrze, Karolinka, chodź, pomogę ci. Okej. Możemy, możemy sobie teraz pooglądać coś. Karolinka, chodź tu obok mnie. Czekajcie. Oj. Chodź, Karolinka. Ale fajnie. A więc jeżeli podobał Wam się taki filmik, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!